Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was, no, z vlogiem. Mamy piątek i ja przed chwilą wróciłam ze szkoły i przez resztę tygodnia no nie nagrałam za wiele, a jak już coś nagrałam, to do niczego się to nie nadaje. Dlatego stwierdziłam, że zacznę teraz nagrywać tak na spokojnie tego vloga, bo tak średnio to nagrywanie wychodziło mi przez szkołę, bo było bardzo ciekawie. O czym zresztą w sumie możecie wiedzieć ze study vloga, ponieważ mówiłam Wam, że mam sprawdzian z matematyki, z polskiego i z angielskiego. Angielski miałam mieć we wtorek, ale ostatecznie pisałam go dzisiaj. Polski miałam mieć w środę, ale to już akurat my poszliśmy do pani z prośbą o przełożenie tego sprawdzianu, bo no nikt się nie wyrobił z materiałem, nauką tego materiału. No i mieliśmy to pisać dzisiaj, ale nie pisaliśmy, bo był alarm, więc <laughs> bardzo fajnie. No, matematykę normalnie pisaliśmy we czwartek, ale zaraz do tego przejdziemy. Trochę się załamałam tym polskim, bo chciałam mieć już ten sprawdzian jednak za sobą, a tu na jeden raz wyskoczyli z jakąś ewakuacją. Jeszcze na takim zimnie, dosłownie w poniedziałek mieli piękną pogodę, mogli to zrobić w poniedziałek, to nie w piątek, jak jest zimno. No i oczywiście kurtek nie można brać, no ale to w sumie trochę oczywiste, bo jakby faktycznie się paliło, no to kto ma na coś takiego czas. Ale było tak zimno, że jak będę chora, to będą płacić za moje leki. Mnie to nie interesuje. No i polski piszę w poniedziałek, więc no. A jeśli chodzi o tą matematykę, to jestem z niej bardzo zadowolona. Trochę się obawiałam tego sprawdzianu, ale zdążyłam zrobić wszystkie zadania, sprawdziłam je, rozwiązałam jeszcze raz, przypisałam polecenia i dalej się nudziłam trochę, więc jak to powiedziałam korepetytorce, to powiedziała, że to oznacza, że się uczyłam i że ogarniam te tematy, więc tutaj takie Będę musiała przepisać lekcję, ale zrobimy sobie to później. Musimy jechać między innymi do Rossmanna, bo chcę sobie wywołać zdjęcia do ramy. Nie wiem, jak ja stoję z jesiennymi dekoracjami. Wydaje mi się, że mam coś z tamtego roku, że ostatnio coś mi przyszło, więc powinno być ok. Także jedziemy teraz do tego Rossmanna i w ogóle dzisiaj rano pokazał mi się TikTok z jakimiś maseczkami, a raczej ogólnie z jakąś firmą z Rossmanna koreańską. I tam była jakaś akcja, że jak się wyda 25 zł, to można odebrać lusterko i całkiem fajne jest to lusterko, dlatego mam nadzieję, że dalej one są, aczkolwiek trochę w to nie wierzę. TikTok dodany 6 dni temu i no wiemy, jaką moc ma TikTok i w ogóle jak wszyscy się rzucają na te gratisy w Rossmannie. No ale dobra, jedziemy wywołać te zdjęcia, może akurat jeszcze coś tam znajdę, więc no.
No i oczywiście zrobię Wam mały haul zakupowy. Tutaj są zdjęcia, tylko że jestem tak troszkę średnio z nich zadowolona, bo niektóre wyszły różowe. Choćby i nawet to. Ono było na jakimś takim, nie wiem, beżowym tle, a wyszło to różowe i to zresztą też wpada w taki różowy kolor, więc nie wiem, czy nie mają po prostu jakiegoś tuszu czy coś. Oprócz tego w Rossmannie kupiłam też taką maseczkę. Ją się zakłada na kilka godzin. Nigdy jeszcze takiej maseczki nie miałam, ale stwierdziłam, że sobie kupię i kiedyś sobie ją zrobię. Nie wiem kiedy, nie wiem kiedy znajdę na to czas. No ale tak, zrobię sobie. No i w Pepco kupiłam taką jesienną poduszkę. Ona jest ogromna i zobaczymy, czy będzie mi pasowała w ogóle na łóżku. Dorwałam takie coś w Biedronce. Oczywiście na TikToku jest już o tym bardzo głośno, no ale nie dziwię się, bo jest to urocze. Także oczywiście sobie to otworzymy i jeśli chodzi o te, które bym chciała, to myślę, że na pewno tego w sumie też i jeszcze chyba tego. Ten z czapeczką też jest fajny, ale nie podoba mi się jego ubranko, bo jest bardzo pstrokate, ale otwieramy. Dobra, wyciągamy i mamy tutaj tego pstrokatego, matko, ale jaja. Dobra, pierwsza rzecz to jest to <laughs> takie malutkie, ale jest mega słodkie, wow. Tylko czemu ja zawsze muszę mieć te, których nie chcę? Założymy mu tą czapeczkę. No dobra, jest uroczy, proszę bardzo. Tak on wygląda. Ja to jednak lubię takie pierdoły, naprawdę. Jest już trochę ciemno, bo zapalałam wszystkie lampki i zabierzemy się jednak za te notatki. Trochę tego mam do pisania i w sumie mogę Wam się pochwalić. Wydrukowałam sobie moje notatki z polskiego i tak pięknie sobie je tutaj ułożyłam. Znaczy tutaj nie ma wszystkich notatek, bo później jeszcze je poprawiałam i nie drukowałam ich, ale no jakaś tam część jest, encyklopedia wiedzy. I teraz zamierzam sobie na kolejny sprawdzian powtórkowy zacząć robić notatki wcześniej, bo no nie wyrobię. Najlepiej byłoby, jakbym zaczęła je robić jeszcze przez ten weekend, więc mam nadzieję, że mi to wyjdzie, patrząc na to, że mam w następnym tygodniu sprawdzian z biologii, więc krzyż na drogę. No ale tak, lecę pisać lekcję, żeby przynajmniej to mieć skończone. Mamy kolejny dzień, ja właśnie się maluję i ogólnie to mam dzisiaj paznokcie, nie mogę się ich doczekać, bo no jest masakra. To są paznokcie po 5 tygodniach. Niestety nie udało się ustalić innego terminu, ale odrost to ja mam kilometrowy, jeszcze ten palec to w ogóle. Dlatego bardzo się cieszę, mam na 11, więc mam jeszcze trochę czasu. Mamy dzisiaj bardzo ładną pogodę i ja nie wiem, co to się wydarzyło, bo przez cały tydzień było szaro, buro i ponuro, a teraz mamy słoneczko, więc bardzo się z tego powodu cieszę, ale z tego, co widziałam, to Przez następny tydzień będzie lało cały czas, więc... Mówiłam Wam, że mam sprawdzian z biologii w następnym tygodniu i powiem Wam, że ja jestem załamana tym faktem, bo zawsze jak mam tą biologię do nauki, to dziwnie się czuję, ucząc się innych przedmiotów, bo biologii oczywiście mi się nie chce, no bo jednak nie będę jej pisać na maturze, ale też pasowałoby ją jakoś tak sensownie napisać, a te tematy teraz no nie są za łatwe. I po prostu załamuje mnie ta maturalna z tą biologią, no ale co zrobię? No nic nie zrobię. Nie będę Was znowu nudzić tym makijażem, po prostu się domaluję i odezwę się do Was później. Ogarnęłam się już, zjadłam też śniadanie i będziemy teraz jechać na te paznokcie. Jeszcze mogę Wam pokazać mój outfit, coś takiego, więc jadę. Naprawdę bardzo się cieszę, bo te paznokcie mi już po prostu na nerwy działały. Wróciłam z paznokci i zaraz Wam z bliższa pokażę, jakie zrobiłam. Przy okazji byłam jeszcze na zakupach i kupiłam koc, więc świetnie mi idzie. Paznokcie prezentują się w ten sposób. Zrobiłam takie brązowe, oczywiście inspiracja z Pinteresta. Stwierdziłam, że one będą kolorystycznie trochę takie jesienne, bo nie chciałam robić stricte jakichś, nie wiem, jesiennych wzorków, tylko postawiłam na taki kolor i no mega mi się podobają i nie są kilometrowe, więc ja jestem po prostu zadowolona. No a tutaj mamy koc, który kupiłam i patrzcie na ten kolor. W końcu mój pokój nie będzie aż tak biały, bo jeśli dam ten koc na łóżko, to będzie jakiś taki brązowy element i od razu będzie jakiś taki kolor w tym pokoju, więc później sobie zobaczę, jak to wygląda, postaram się jakoś to fajnie ogarnąć, więc być może mój pokój nie będzie w końcu szpitalny. Oczywiście idę się teraz pouczyć i też będę musiała podłączyć tą kamerę, bo jest trochę rozładowana, ale i tak nie zamierzałam Was znowu nudzić tą nauką, tylko odezwę się do Was, jak będę robić coś ciekawszego. Jeszcze nie wiem, co to będzie, ale powiem Wam, że jestem bardzo załamana tą biologią, tak mi się nie chce jej uczyć. Co prawda jest to tylko 5 tematów, to zmuszę się, po prostu nie ma innej opcji. Ogarnę sobie jeszcze ten polski do końca, bo go nie skończyłam. I co ja jeszcze mam do ogarnięcia? Matematykę. Zrobię sobie notatki na iPadzie z matematyki. To chyba na tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy, które muszę zrobić, więc nie jest najgorzej, ale troszkę mi się nie chce. <laughs> Zacznę chyba od tej biologii, byleby to jak najszybciej skończyć i mieć z głowy. Mamy godzinę 16 i stwierdziłam, że nałożę sobie tą maseczkę, którą Wam już wcześniej pokazywałam. Umyłam sobie już makijaż i no zobaczymy, co ona zrobi i czy faktycznie jest taka fajna, jak wszyscy mówią. Naprawdę na TikToku widziałam, że ludzie się zachwycają tymi maseczkami, więc mam nadzieję, że ja też będę się <laughs> zachwycać. Moja cera akurat ostatnio nie trzyma się najlepiej, nawet umówiłam się do dermatologa. Już raz byłam u dermatologa, ale no ta pani była taka trochę dziwna. Teraz umówiłam się do Rzeszowa, więc troszeczkę daleko. I co tutaj się wydarzyło? Nie ogarniam tej maseczki. Tutaj w ogóle coś chyba źle poszło. W miarę to ogarnęłam, ale poplątała się ta maseczka. Nie chciałam jej po prostu kłaść na toaletce, więc troszkę się z nią bawiłam. Co mogę powiedzieć? Nie chce mi się ona tutaj przykleić i mnie to troszkę denerwuje, ale zobaczymy. Mam ją zostawić na 3-4 godziny, także Idę się uczyć w takiej postaci. Minęło kilka tych godzin i ja już zdążyłam zdjąć tą maseczkę i faktycznie ta cera jest teraz taka fajna, więc na pewno sobie jeszcze tą maseczkę kupię. Umyłam jeszcze włosy i powiem Wam, że czuję, że coś mnie rozkłada. Naprawdę zaczęło mnie boleć gardło i mam zatkany nos, więc po prostu świetnie zorganizowali tą ewakuację. Jakby tego było mało, to osoba, która krzyczała do nas: proszę Państwa, ja jeszcze Wam nie pozwoliłam wracać do budynku, miała kurtkę i była w ogóle cała wyubierana, więc świetnie. Jak się rozchoruję, to będzie ciekawie, ale co? To byłoby już na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. W następnym tygodniu postaram się nagrać dłuższego od tego vloga i też może tygodniowego, bo jak gdyby nie patrzeć, to tylko w poniedziałek i wtorek mam takie najgorsze sprawdziany, więc myślę, że jakoś lepiej mi pójdzie z tym nagrywaniem. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!